Witam, pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj przejdziemy do... Muszę zbatonować sobie drzewko, bo jednak postanowię to zrobić. Nie mam rękawic. Mam nadzieję, że się nie przytnę. Już myślałem, że uderzyłem się. Dobra, to jest ok. Dobra. Kolejne drzewko. Dziękuję Państwu, że to oglądacie. Jest niezmiennie bardzo miło. Dobra. Takie małe kawałeczki. I ogólnie będziemy sobie gotować za niedługo. Dobra. No i myślę, że nie wiem, tego to się nie opłaca chyba batonować, chociaż spróbuję, bo to jest na tyle cienkie, ale warto mieć cięższe patyki. Dlaczego nie nożem? Zaraz tłumaczę. Dlaczego nie nożem? Dlaczego nie batonuję nożem? Mam nóż, opieram o, o niego teraz właśnie telefon, ale ten nóż, boi się, jest tyle lat wysłużony, jest to kanał U S M C z piłką, no nie jest zbytnio świetny, po prostu boję się, że mi pęknie. A jest dobry do krzesiwa, szkoda mi go, po prostu myślę nad bagnetem M dziewięć, miałem sześć H cztery Jugosławia. Szczerze Państwu odradzam bagnet od Kałasznikowa, gdyż bagnet, bagnet od K B K A K M S-u jest niezdatny do lasu. Oczywiście jest on no, typowy do przecinania drutów kolczastych, no i typowy, żeby wbić komuś w brzuch. Pamiętajcie, że bagnet na wojnie, y, ma właściwości psychologiczne, ponieważ zginąć od kulki przys-, przysłowiowo w głowę, a zginąć w męczarniach od bagnetu to jest troszeczkę różnica. No. Dlatego to wywołuje efekt psychologiczny. No ja w wojnę się nie mieszam, ja tam kocham las. Po prostu kocham przebywać w lesie, to jest fantastyczna sprawa, no normalnie czuję się tu jak dziecko i w ogóle i no, co ono mogę powiedzieć. Ech, pięknie. Coś, co, co ci powiem, to ci powiem, ale pięknie jest w tym lesie. Jak to kuzyn powiedział, łysy zbój z lasu, gangster z lasu. Nie, <laughs> tak to może nie, ale co ja mogę powiedzieć. Pozdrawiam Państwa gorąco i serdecznie.